Cześć, widzowie. No takie dziwne przywitanko. Wyłącz się. To jest moje konto mojego brata. Nie pytajcie, skąd się. Kiedy? Zostaw! No, to jest konto mojego brata. Nie pytajcie, skąd on to zdobył. Wiktor, przywitaj się z widzami.
Cześć.
No, konto Kuba 500 XD. No, to jest jakby moje. No to jest konto na YouTubie mojego brata. Zostaw, Wiktor. Dobra. To tutaj, Wiktor, dawaj. Ja ci. Graj rundę. Graj.
Tak.
Graj, zobaczymy, komu lepiej wyjdzie. Komu lepiej wyjdzie. Ja teraz za chwilę też będę dołączał. Ja będę też dołączał. Dawaj, Wiktor. Uda ci się. Akurat mnie teraz nie ma, ale za chwilę dołączę.
Ej,
Dajesz. Dajesz, ty to umiesz przejść. Ja znam twoją pełną moc. Jak masz 13 level, to się dziwię, że nie umiesz tego przejść. Jak ty zdobyłeś dwa legendarne.
No to cześć.
A nawet ten drugi legendarny, nie ten, który używa, tylko ten wcześniejszy, nie wiem, kiedy zdobył. A ja wam, widzowie, nie pokażę, ale mam takie trzy fajne feniksy. Dobra. Dajesz! Dajesz! Ui, ui. Coś nie pykło. Dajesz! Dajesz! Oj, dajesz. Ja mam, widzowie, 15 level. Dajesz! A pewnie zastanawiacie się, czemu w niku mam
Przeszłem.
Wiktor 29904. 29904 to jest jego ulubione.
Przeszłem.
To są jego ulubione numery i tak.
Przeszłem.
Super!
Dobra, to ja czekam na ciebie. No i widzicie, widzowie, tutaj zuch. Szkoda, że wam nie mogę pokazać. Albo mogę, ale o tym nie wiem.
A ja też o tym nie wiem.
Dajesz, Wiktor.
Mm.
Nie.
Wum, wum.
Po co udajesz auto, jak ty nie jesteś autem?
Jestem.
Co? Od kiedy? Dlaczego i po co?
Wum, wum, wum. Ojej, udaj się, ustawko. Wiecie, ciekawie, że gram Among Gusa.
No.
Wiecie?
Wygraj.
Ty.
Ty, że ty jesteś takim prosem? Ja cię nigdy aż takiego dobrego w Stumble Guysa nie widziałem. Tyk, tyk, tyk. Lecisz! Lecisz! Jest! Ej! Mój brat jest jakiś dziś. Ej, mojemu bratu zawsze nie wychodziło nigdy aż tak dobrze.
Mama zeszła.
Jaka mama rzecz?
No taka mama.
To jesteś ty!
A to jest mama.
Nie. O, telefon mi zapadnie. Padnie mi telefon. Rozładuje się. Dobra. Już podpinamy tu mój kabel.
Wiecie, ciekawie, że musi kowało do...
No, ja muszę podładować telefon, bo mi za chwilę padnie. Ale to nie oznacza, że się żegnam z wami. Okej. Godzina jest taka dziwna, bo 22:44, ale co tam?
Nie zeszłem, ciekawie.
Dobra, to teraz, Wiktor, cię zapraszam. Przy okazji przy zaproszeniu będzie pokazane, jakiego to ja mam takiego Feniksa.
Zapraszamy.
Poczekaj, ja cię zapraszam. No. Aha, dobra. Reklama, których nie cierpię. Ja tych reklam... Daj, o. Pyk. I daj. Teraz to jest te... Bo to jest tablet mojego brata, ja mu dałem. Więc tak to wygląda.
A gdzie my lubimy program?
Czekaj. Okej.
Albo do go du,
Lecimy. Dobra, dawaj, dawaj, grasz! Stefan, graj!
wum,
Stefan! Gramy!
wum, wum.
Jeżeli widzowie widzicie, bo ja nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie, nam się to nie wyświetla. Tutaj mam takiego Feniksa.
Wum. Wum, wum, wum.
Dajesz! O, moja ulubiona mapa.
Wum.
Dobra. O, ktoś jest...
Wum.
Siema, siema, siema. Jupi! A ja mam, widzowie, jakbyście nie wiedzieli, emotkę pięści, ale Wiktor nie ma.
Mam.
Jeżeli będziecie... Wiktor, patrz. Patrzcie, zbiłem Wiktor... Nie, nie zbiłem, ale byłem blisko zbicia. Siema, siema. Wiktor, gdzie ty? Gdzie ty leziesz?
Dla księżyc.
<laughs> Na księżyc to nie dolecisz nigdy. Ja już prawie, że przeszłem. Jestem na tym ostatnim etapie, ale chyba nie przejdę. Chociaż, że... A może jednak przejdę, a może jednak nie przejdę. Nie, nie przejdę, już na to jest zerowa szansa.
Ja też nie przejdę.
No dobra. Dobra. Teraz nam się nie udało. Próbujemy drugą próbę.
Burza, o nie!
Burza! Tutaj burza. Widzicie? No, Wiktor. Jupi! Ej, ja sobie takiego screena sobie zrobię. Nie wiem po co, ale sobie zrobię na pamiątkę, jakie kiedyś miałem konto. Oczywiście gram z Wiktorem, nie mówiąc. Ale sobie zrobiłem wczytywanie loadingu, czy kiedyś, bo takie od pierwszych wersji jest wczytywanie loadingu.
Ja sobie.
Czy kiedyś będzie inne, to mnie zastanawia.
Wum, wum.
Pivot Push. Jedna z gorszych map, której nie lubię.
Wum, wum.
Lecimy! Pyk, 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 pyk.
Musimy latać. Wum, wum. Jesteśmy burzą. Wum.
A!
To mnie oberwało?
Oj, ty! <laughs> Walnąłem kogoś pięścią. Jakiegoś Spike'a. Nie Spike'a. Spike to wam się kojarzy z Brawl Starsem, ale nie.
Ale Spike, że taka nazwa. Spike. Spajki 2JZ. On się nazywa Spajki 2JZ. Ej, no teraz nam gorzej idzie. Ej, dobra, wiem.
Am, jadłeś.
Dołączymy na moją mapę. Dołączymy na moją mapę. Daj wyjdź i ja cię zaproszę na moją mapę. Ojcze, reklama mi się wyświetliła. Wiktor.
Am. Musisz zjeść zadania.
Trumble, stumble. Tak. Łete, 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 łete. Łete, hele, bete, bete.
Bete, bum, bum, bum. Do ci tupi, tupi.
Ha, ha, ha. Ha, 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 dupę pę.
Uhaha, pę.
Pę, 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 dupę tę. Zjebie hę, hemenę. Emanem. Masz, no masz.
Idę zrobić cipku.
Dobra, to ja ci to przypilnuję, idź tam. Ja ci to przypilnuję, nie będziemy grać. Nie będziemy grać. Ja jedynie na koncie Wiktora mogę się pobawić. Teraz to ja kontroluję to tak trochę. No, mogę wam to przejście na koncie Wiktora, żebyście widzieli. To ja i patrzcie na to. Ja teraz biję Wiktora. Ha! <laughs> Więc ja mam pięść, Wiktor ma takie. Ja wam potem pokażę, tylko jeszcze się zastanowię jak. No okej, mogę wam tak pokazać, tylko od razu zapomnicie. Więc jakbyście sobie... O! Jak mnie zepsuło. Jesteś? Jesteś, Stefan? A! Dobra. Jak? <laughs> Tykyn. Ej, czekaj. Ej, żyjesz! Już nie żyjesz. Pyk. A! Czy ja znów mam gorączkę?
Dobra, wbijajcie mojemu bratu. Nawet może więcej subów ode mnie. Nie wiem, tyle ile chcecie, to rób. To tyle mu wsadzajcie. Pamiętajcie.
Ratuj mnie!
No, ja mam dwa kanały i na jednym mam chyba 15.
Ratujcie mnie!
Albo na jednym mam 15 lub 21, a na drugim mam 251.
Ale to mnie sparzyło?
Przez co subujcie Wiktora, że miał może nawet więcej ode mnie.
To mnie sparzyło?
Nie mówię dlatego, żeby potem miał więcej ode mnie i żebym ja nie dostał przycisków, ale po prostu. Tyk. Ja czuję, że to przejdę. Bo to jest moja mapa. I ja już się... A, i ja już umiem ją przejść. Chociaż, ale to jest trudne.
Chyba
Bardzo trudne. Jupy! Pył! Wracam się. W gotowości jestem gotowy zbić Wiktor. Lecimy za wysoko. Wciąż nie za daleko. Ale spadam, kiedy kibel mi wyląduje w łeb, no.
Ratujcie mnie!
A!
Łobuzie.
A!
Łobuzie.
Ty jesteś łobuzem. O ty jeszcze nie dostałeś te... Ej, ty tak poleciałeś. Dobra, ej, ja się poddaję i ty się poddajesz. Dlatego, ej, no Wiktor, poddaj się. Poddaj się, bo to jest nudne. Dobra. Daj to. Niebieskie. O ty! Dobra, to Wiktor, już będziemy chyba kończyć odcinek, co nie? Dobra widzowie, będziemy już powoli ten... O!
Nie!
Ups, ups, ja Wiktorek dam to do ładowania. Nie płacz, nic nie rób. Ja ci spróbuję to przejść. Jeszcze ostatnia próba i już kończymy. Dobra, jeszcze jedna próba, bo ta nie wyszła. I już kończymy odcinek. Aha, no i tak wywalił. Dobra, to kończymy odcinek, widzowie. Pa, pa.